Dobrze, więc musimy przeskoczyć przez ten płot.
Tutaj. Przejdziemy statkiem do głównego magazynu.
Dobrze, musimy to pokręcić.
Zajmę się korbą. Zachowaj czujność. Ja podniosę platformę. Dalej nie pójdzie.
Więc trzeba tam pójść tradycyjnie.
Podsadź mnie. Muszę zajrzeć do środka.
Aha, mam podsadzić ją.
Jest sporo strażników. Musimy być cicho.
Uwaga, panowie. Jeśli dostrzegą rebeliantów, to wy się nimi zajmiecie.
Złapmy ją szybko.
Podsadź mnie!
Dobrze, musimy wejść na pokład.
Co do... Intruzi! Powiadomcie straż Hastingsa!
Wróg tu jest! Weźcie go w bezpieczne miejsce!
Szlak.
Strażnicy w win...
Człowiek kompanii zdjęty! Przeładowuję!
Rycerze, kryj się!
Dobrze, wypiłem więc czarną wodę, czyli świętego Grala. Dobrze, niech nasze serce się... Niech nasz stan zdrowia się uspokoi, tylko kurczę, nie mamy na to zbytnio czasu, bo nas atakuje ze wszystkich stron.
Odłamkowy!
Snajper! Na dźwigu!
Pokład czysty. Musimy iść.
Dobrze! Przejdziemy dołem na drugą stronę.
Nie mogę się ruszyć!
Nie wychylaj się!
Strażnik zabity!
Pojedziemy nią na dół.
To już wszyscy.
Ja biorę tę korbę. Ty weź drugą.
Gotowa?
Kolejni strażnicy przy magazynie.
Chwila. Gdzie oni idą?
Strażnik zneutralizowany! No dalej!
Wchodzą na statek!
Przygotuj się. Musimy się przez nich przebić.
Są pod pokładem! Na pozycję! Osłaniajcie mnie! Muszę się zbliżyć!
Strażnicy!
Idą od rampy! Chodźmy! Widzę przejście! Imponujący arsenał.
Nic w tym dziwnego. Kompania eksportuje na cały świat.
No, to się na pewno przyda. Rewolwer.
Nie zastanawia cię fakt, że strażnicy po zęby uzbrojeni są w nowoczesną broń?
Dość tych spekulacji. Znajdźmy to, co mamy znaleźć. Dobrze? Tędy. Na mój znak. Osłaniaj mnie. Jest pusty.
Bardzo zły znak.
Pewnie się przegrupowują. Mamy jeszcze trochę czasu, zanim oni tu wrócą. No, gdzie ten dowód?
Za mną.
I co teraz?
Sprawdź ładunek. Szukaj nietypowych oznaczeń na skrzyniach. Skrzynie, których szukamy, mają oznaczenia kompanii.
Są oznaczenia, ale jest za wysoko.
Szukaj oznaczeń. Są czerwone.
To co, mamy ją podsadzić, tak? Nie, mamy znaleźć skrzynie, które są niżej po prostu.
Musimy znaleźć taką, do której możemy się dostać.
A, mam cię. Tutaj. Chyba tego szukamy. Pomóż mi ją zdjąć. Daj łom.
Widzisz, rycerzu? Obydwoje z nimi wojujemy.
Wampiry. Niemożliwe. Jak?
Mieszańce połączyły swe siły. Dzięki ochronie Lykanów, Hastings i jego obrzydliwe kreatury mogą zarażać innych.
Lord Hastings? To niemożliwe.
Twojego szacownego lorda widywano na ulicach Whitechapel, jak polował na bezbronne kobiety.
A rozpruwacz?
Tak go nazywacie? Jak sądzisz, czemu sprawca do tej pory nie wpadł w sieć komisarza Doyle'a? Whitechapel jest żerowiskiem wampirów.
Ilu ich tu jeszcze jest?
Tylu, by zarazić miasto.
Rany boskie. Musimy zniszczyć ten ładunek.
Tutaj! Znalazłam paliwo!
Zajmę się tą. Szykuj kolejną.
Okej, pali się.
Cholera!
Czyli te wszystkie skrzynie z wampirami musimy spalić.
Gotowe.
Dobra, podpalmy też te.
Już.
Tutaj! Pomóż mi wejść na górę.
Dobra.
Poszukam czegoś, żebyś też wszedł. Tutaj jest drabina. Znalazłam więcej paliwa. Dobra, można podpalać.
Idziemy dalej.
Dobrze.
Idź, zajmij się resztą ładunku. Ja biorę te.
Kurczę, atakują.
Strażnik zneutralizowany. Granat!
Dobra, ta część się pali.
Cholera! Granat!
Tak właściwie oni mogliby te całe pomieszczenie zalać paliwem i wtedy podpalić. To by na pewno o wiele szybciej załatwiało sprawę. No ale cóż, najwyraźniej pomyśleli.
Cel zdjęty!
Na dole są skrzynie. Trzeba się tam dostać.
Jak trzeba, to trzeba. Dobrze, weźmy kolejną amunicję. Więcej amunicji zawsze lepiej. Kurczę, ale w dalszym ciągu mamy mało amunicji.
Musisz mnie osłaniać!
Mamy mało czasu.
Robię, co mogę!
Dobrze, musimy ją osłaniać, ona wtedy podpali to. Te skrzynie właśnie. A raczej obleje chyba paliwem i my wtedy podpalimy.
Odpalone!
A nie. Ona po prostu je podpaliła. No dobra, mniej roboty. Kurczę, kolejni tutaj schodzą.
Człowiek Osłonię! Strażnik zabity!
Mają detonator! Osłonię cię!
Dobra, znowu czy czysta krew? Nie. Czerwona krew, dobra. Może odczekają tutaj troszkę. Kurczę, oni te granaty rzucają. Mi wprost pod nogi. Kurczę. No i sensownie było się tego z granatnikiem najpierw pozbyć.
Strażnik zneutralizowany!
Ostatnia skrzynia. Zamknięte!
Lykan!
Dobrze, i właśnie wilkołak nas troszkę zaatakował, ale całe szczęście udało nam się zatrzasnąć przed nim drzwi. A jednak nie. Jednak atakuje nas, dobra. Spróbujmy więc go zabić. Przydałyby się srebrne kule tutaj w tej grze, żeby był jakiś pistolet tylko ze srebrnymi kulami. I to by była taka idealna broń na wilkołaki. No ale i bez niej sobie poradzimy.
Zabiłem go.
Nie pierwszy raz. Dobrze, i teraz go dobijmy.
Mam dwóch.
Tam są jakieś drzwi!
Rani, jesteś tam?
Debbie! Miło cię słyszeć!
Jesteś ranna?
Nie! Jeszcze nie! Szybko, wyważ drzwi!
Jak najszybciej!
Myślałam, że cię już nie zobaczę. Jak nas znalazłaś?
Nie ma czasu. Siły kompanii gromadzą się w porcie.
Trzeba uciekać. Rycerzu, nie kuś losu. Nic już tu po nas.
Rada musi się o tym dowiedzieć.
Ostrożnie, rycerzu. Kompania musi mieć wpływowych przyjaciół w rządzie. Sam widziałeś, że nawet w zakonie są szpiedzy.
Jeśli jest tak, jak mówisz, to na pewno jest...
Wojna obróciła się przeciw mieszkańcom. Chcą użyć Kompanii Zjednoczonych Indii, by rozprzestrzenić się po świecie. Musisz nam pomóc.
Jako rycerz mam strzec Albionu, a nie go niszczyć.
Nie ufaj nikomu. Bywaj, rycerzu. Szkoda, że cię nie poznałam w innych okolicznościach.
Gdzie cię znajdę?
Szepnij moje imię w Whitechapel, a zjawię się.